Hej siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Patch 10.0.5 pojawi się już jutro, a wraz z nim pojawi się wiele zmian dotyczących klas, ale nie tylko. Zapraszam do oglądania. A i pozdrawiam swojego Discorda, link do niego znajdziecie w opisie. Zmian klasowych jest naprawdę multum, więc nie będę tego kategoryzował na buffy i nerfy, tylko po prostu powiem, co się zmieni w poszczególnych klasach oraz specjalizacjach. Ogólnie najwięcej zmian dostaje bodajże Druid i Priest, ale zaczniemy najpierw od Druida. Druid w każdej specjalizacji otrzyma na 10. levelu umiejętność Swipe. Swipe i Brutal Slash dostają nerfa do obrażeń o 50%. Talent Killer Instinct będzie talentem dwutierowym, gdzie na pierwszym będzie zadawał 3% do physical damage, 3% do armora, a drugi tier 6%. Nurturing Instinct to to samo co Killer Instinct, tylko różnica jest taka, że zamiast physical damage jest magical, a zamiast armora jest healing. Ogólnie jest bardzo dużo zmian w drzewkach z talentami, bo dochodzą aż 4 nowe talenty. Improved Swipe zwiększa damage ze Swipe'a i Brutal Slasha o 100%, Forest Walk zwiększa movement speed i otrzymany heal o 5%, Gale Winds zwiększa promień tajfunu o 20% oraz zasięg o 5 yardów, Incessant Tempest redukuje cooldown tajfunu o 5 sekund. Jeżeli chodzi o balans, to Lunar Eclipse nie zwiększa szansy na kryta ze Starfire, ale za to zwiększa damage zadawany oponentom obok naszego targetu o 30%. Astral Communion oprócz swojego aktywnego efektu będzie zwiększał maksymalny Astral Power o 20%. Umbral Intensity będzie zwiększał damage ze Starfire oponentom obok naszego targetu o 10%, a na drugim tierze o 20%. Talenty ogólnie zostały zmienione i usunięto Circle of Life and Death. Pojawił się nowy talent Cosmic Rapidity, który będzie przyspieszał damage z dotek Moonfire, Sunfire i Stellar Flare o 13% na pierwszym tierze, a na drugim tierze tego talentu o 25%. W specjalizacji Feral umiejętności startowa Rip zostaje zamieniona na Thrash. Damage over time ze skilla Circle of Life and Death został zredukowany z 25% do 20%. Skille Taste for Blood oraz Sudden Ambush dostały jakieś zmiany. Tear Open Wounds będzie teraz zadawał 70% obrażeń z dotki Rip zamiast 60%. Umiejętność Rampant Ferocity, która zwiększała damage z Ferocious Bite'a o 25%, będzie teraz zwiększać o 35%. Dreadful Blessing zostaje zredukowany o 5%. Relentless Predator redukuje koszt energii umiejętności Ferocious Bite o 40%. Obrażenia ze skilla Rip and Tear, który zwiększał damage z umiejętności Rip, zostaje zwiększony o 3%. Damage z Lunar Inspiration zostaje zwiększony o 25%. No i oczywiście zostały pozmieniane niektóre talenty, jeżeli chodzi o kolejność. Guardian natomiast będzie otrzymywał Ursine Adept na 10. levelu, a umiejętność Innervate będzie można teraz kastować w formie misia. Pojawiają się nowe talenty u Guardiana, mianowicie Thorns of Iron. W momencie użycia Iron Fur zadamy obrażenia równe 30% naszego armora, który zostanie podzielony na targety w zasięgu 12 yardów. Raze będzie uderzał z siłą Ursoka, zadając obrażenia wszystkim oponentom na froncie. Damage jest zredukowany, jeżeli targetów jest więcej niż 5. Moonless Night, kiedy skastujemy jakąś umiejętność single target na target, który ma na sobie dotkę z Moonfire, To zadamy mu dodatkowe 10% Arcane Damage. Lunar Beam summonuje w miejscu naszej postaci promień światła, który będzie bił Arcane Damage oraz leczył nas przez 8,5 sekundy. Reszta talentów została zmieniona w kolejności. Verdancy u Resto Druida dostaje nerfa do leczenia o 10%, efektywność Adaptive Swarm została zwiększona z 20% do 25%, ale jego damage oraz healing down został zredukowany o 10%. Dream State redukuje teraz cooldowny do 20 sekund z 15 w trakcie kastowania Tranquility. Nowe talenty w drzewku Restoration to Forest Flow. Po użyciu Nourish wydłuża czas trwania takich umiejętności jak Life Bloom, Rejuvenation, Regrowth oraz Wild Growth na wybranym targecie o 4 sekundy. Drugim talentem jest Wild Synthesis. Regrowth zmniejsza czas trwania następnego Nourish o 25% i spowoduje, że otrzyma dodatkowy 33% bonus od naszego mastery. Stakuje się do 3 razy. Evoker specjalizacji prezerwatywy dostaje jakieś zmiany w shieldzie z Temporal Anomaly. Cooldown Temporal Anomaly został zwiększony z 6 sekund do 15. Skill Nozdormu Teachings został zredesignowany i mianowicie redukuje cooldown zempowerowanych skilli o 5 sekund, kiedy Temporal Anomaly jest kastowany. Resonating Sphere będzie teraz buffował 6 pierwszych osób z naszego party, które przez nie przejdą. Cooldown skilla Time of Need został zredukowany z 90 sekund do 60. Używanie umiejętności Echo od razu po Living Flame lub Spirit Bloom nie będzie już konsumował Echo. Emerald Communion nie będzie cancelowany, kiedy jako Evoker dostaniecie Feara lub Disorienta w trakcie jego kastowania. Salvo u Huntera specjalizacji Marksmanship dostało pewne zmiany i od teraz kolejny multi-shot albo volley będzie aplikował Explosive Shota do dwóch targetów. Cooldown 45 sekund. Pojawi się również nowy talent Tactical Reload, który redukuje cooldown o 10% na Aimed Shocie oraz Rapid Fire oraz Calling the Shots redukuje cooldown True Shota o 2,5 sekundy za każde zużyte 50 fokusów. Monk i Feline Stomp od teraz będzie za każdym razem respił co najmniej jedną jakby taką gałąź, rozgałęzienie to nazwijmy. Brewmaster dostaje nową umiejętność Spirit of the Ox, Rising Sun Kick i Blackout Kick ma szansę na summonowanie Healing Sphere, Stagger jest teraz bazową umiejętnością, Resonant Fist dostaje nerfa do obrażeń o 45%, Keg Smash będzie zadawał o 10% większe obrażenia, a takie skille jak Tiger Palm, Blackout Kick oraz Spinning Crane Kick będą zadawać o 20% większe obrażenia. Breath of Fire dostaje buffa do obrażeń w wysokości 25%. Quick Sip będzie teraz, że tak to nazwę, czyścić 5% damage'a ze Staggera. Talenty Gift of the Ox, Graceful Exit, Quick Sip oraz Staggering Strikes są teraz talentami jednotierowymi. Monk specjalizacji heala i leczenie z umiejętności Revival został zwiększony o 100%, kiedy nie jest się w grupie rajdowej. Vivify będzie kosztowało troszeczkę mniej many. Awakened Feline oraz Ancient Concordance pozostają teraz przez 8 sekund, kiedy Feline Stomp na ziemi zniknie. Rising Mist wydłuża teraz Renewing Mist, które jest nakładane przez Rapid Diffusion. Invoke Yulon the Jade Serpent redukuje koszt Enveloping Mist o 50%, a Damage oraz Healing Zen Pulse zostaje zwiększony o 25% i triggeruje wasze mastery.
Nowy talent Sheilun's Gift przyciąga wszystkie chmurki i leczy do trzech bliskich kumpli z party za każdą zaabsorbowaną chmurkę. Chmurki generują się co 8 sekund w trakcie kombatu. Veil of Pride zwiększa generowanie chmurek z poprzedniego talentu co 4 sekundy. Xiao Xiao Lessons: za każdym razem, kiedy użyjecie Sheilun's Gift, to otrzymacie jednego z czterech buffów. Buff numer 1 to Lesson of Doubt, który zwiększa damage oraz heal ze spelli o 35%. Buff numer 2 Lesson of the Despair, crit zwiększony jest o 30% na targetach, które mają powyżej 50% HP. Buff numer 3 to Lesson of Fear, redukuje damage taken o 15% i zwiększa haste'a o 25%. Buff numer 4 to Lesson of Anger, 25% zadanych przez Was obrażeń lub leczenia jest zduplikowany po 4 sekundach. Kolejnym nowym talentem jest Burst of Life. Kokon ma zmniejszony cooldown o 20 sekund, ale jego absorb jest zmniejszony o 40%. W momencie, kiedy kokon się skończy, wybucha i leczy trzech pobliskich kumpli z party. Reszta talentów została zmieniona w kolejności. Windwalker dostał jakieś pomniejsze poprawki. Palek specjalizacji Holy dostał zmiany w skillu Blessing of Winter, a mianowicie będzie teraz odnawiał 1% many co 2 sekundy. Kastowane tylko na friendly healerów. Avenging Crusader, który kosztował wcześniej połowę many, teraz będzie kosztował 5 Holy Power. Jego cooldown został zmniejszony z 2 minut do 45 sekund oraz czas trwania tej odpałki również został zmniejszony z 20 sekund do 12. Tower of Radiance: w momencie, kiedy będziemy kastować Holy Light i Flash of Light, będzie istniała szansa na to, że otrzymamy dodatkowy Holy Power. Inflorescence of the Sunwell teraz ma 100% gwarancję na to, że otrzymamy dodatkowy Holy Power co trzeci cast Holy Light z Infusion of Light. Leczenie z umiejętności Tears Deliverance zostaje zwiększone o 25%. Avenging Crusader może teraz triggerować i użyć Divine Purpose. Barrier of Faith gromadzi teraz 50% shielda z leczenia, który otrzymaliśmy z Flash of Light i Holy Light. Jeżeli chodzi o Priesta, to Vampiric Embrace nie wchodzi w skład Global Cooldownu. Surge of Light jest teraz prawidłowo triggerowany ze wszystkich leczących skilli, a Sunlane sprawia też, że Sanguine Teachings daje dodatkowo 2% leecha. Nowe talenty to Petrifying Scream. Fear, który jest rzucany na target z umiejętności Psychic Scream, nie będzie uciekał po całej mapie, tylko dostanie Feara stojąc w miejscu, a talent Sanguine Teachings zwiększa leech o 3%. W specjalizacji Discipline umiejętność Pain Transformation, która powodowała, że leczyło nasz target z Pain Suppression o 12%, będzie teraz leczyć o 25%. Protector of the Frail będzie teraz dawał jeden dodatkowy ładunek do Pain Suppression. Light's Wrath kosztuje teraz 2% many. Obrażenia z Power Word Solace zostało zredukowane o 15%. Umiejętność Mind Blast będzie kosztować o 1% mniej many. Painful Punishment wydłuża czas trwania dotki Shadow Word Pain lub Purge the Wicked o 1,5 sekundy. Embrace Shadow wydłuża czas trwania Shadow Covenant o 8 sekund, a nie 4. Twilight Corruption zostało lekko zmienione, a mianowicie Shadow Covenant zwiększa damage oraz heal Shadow Spelli o dodatkowe 10%.
Shadow Covenant zmienia Penance na skilla typu Shadow. Dark Reprimand może być kastowany na ally targety. Nazwa umiejętności Stolen Psyche została zmieniona na Abyssal Reverie oraz na pierwszym tierze tego talentu leczy teraz o 10% więcej z aktywnych Shadow Skilli, a na drugim tierze o 20% więcej. Blaze of Light, Will and Woe oraz Wrath Unleashed zwiększają damage z Power Word Solace. Leczenie z Flash Heala oraz Renew zostaje zwiększone o 25%, a Heal z Power Word Radiance zostaje zwiększone o 100%. Ultimate Radiance zwiększa Healing Done z Power Word Radiance o 10%, wcześniej wartość ta wynosiła 100%, więc całkiem spory nerf. Sins of the Many zwiększa zadany damage o 40%, Divine Aegis dostaje drobnego nerfa do shielda z heala, który critnie, oraz parę innych pomniejszych zmian. Holy Priest otrzyma drobne zmiany w talentach. Natomiast jeżeli chodzi o Shadow specjalizację, to Divine Star będzie generował 6 Insanity, a Halo oraz Mind Games 10. Klasa Rogue w każdej specjalizacji otrzyma umiejętność Feint na 12 levelu oraz pojawi się nowy talent Unbreakable Stride, który redukuje czas trwania slowa o 30%. Assassination dostanie nowy pasywny talent Arterial Precision, Shiv zadaje damage czterem dodatkowym oponentom i zwiększa obrażenia z bleedów o 20% na 8 sekund. Dashing Scoundrel kosztuje teraz maksymalnie 2 combo pointy, a nie 3. Outlaw w trakcie Killing Spree otrzymuje zredukowany damage taken o 35%, a dodatkowe hity z Pistol Shota przez Fans the Hammers generują o 1% mniej combo pointów. U Subtlety Rogue'a Invigorating Shadow Dust, tego co rozumiem, redukuje aktualne cooldowny o 15 sekund na pierwszym tierze tego talentu, a na drugim o 30 sekund. W PvP jest to znerfione o 50%. Bonus z Combat Staminy zostaje zredukowany z 10% do 5%. Szaman dużych zmian jakoś specjalnie nie dostaje, bo nazwa Mana Spring totemu zostaje zmieniona na Mana Spring i będzie przywracał 400 many zamiast 200. Healing Surge będzie leczyć o 15% więcej. Talent Totemic Surge redukuje cooldown totemów o 3 sekundy na pierwszym tierze, a na drugim o 6 sekund. W specjalizacji Restoration leczenie z Healing Tide Totem zostaje zwiększone o 100% w przypadku, gdy nie jesteśmy w grupie raidowej. Leczenie z Healing Wave zostaje zwiększone o 6%, damage z Acid Rain zwiększone o 120%, a Flame Shock oraz Lava Burst będą bić o 20% więcej. Master of the Elements zwiększa efektywność kolejnego skilla, jakiego użyje, typu Nature, Physical lub Frost. W przypadku Elemental Shamana to Flame Shock, Chain Lightning, Lava Beam oraz Earthquake. Te skille dostają buffa do damage'a o 10%. Soul Keeper u Warlocka zostaje zmieniony i teraz summonowanie go pochłania wszystkie Tormented duszyczki, które zebraliśmy, zadając damage pobliskim oponentom. Damage stakuje się z duszami, które użyliśmy, i trwa 8 sekund. Tormented Soule zbieramy za każdy target, jaki zabijemy, oraz dusza, która nam ucieknie, możemy zebrać ją ponownie. Inquisitor Gaze jest teraz pasywem, a skille, które rzucamy, mają szansę na summonowanie oczka, który będzie bił obrażenia przez jakiś czas. Affliction dostaje nowy talent Focused Malignancy, który zwiększa damage Malefic Rapture na targetach, które mają na sobie dotkę Unstable Affliction. Harvester of Souls będzie zadawać o 20% większy damage, a Soul Tap zostaje usunięty. Reszta talentów została zmieniona w kolejności.
Demonology dostaje takie zmiany, że użycie niektórych skilli nakłada cooldown na inną umiejętność, czyli tak jak jest tutaj napisane, że po użyciu załóżmy Felstormu, to oprócz tego skilla na cooldown wchodzi jeszcze Gilotynka oraz Demonic Strength. Reign of Tyranny będzie teraz zwiększał dodatkowy damage Demonic Tyranta o 7% za każdy aktywny stack Demonic Servitude. W przypadku Destro Warlocka Ashen Remains będzie zwiększał damage z Chaos Bolta, Incinerate i Shadow Burn na targety, które mają dotkę Immolate. Talent Eradication zwiększa damage Chaos Bolta i Shadow Burn o 5% na pierwszym tierze, a na drugim o 10%. Burn to Ashes powoduje teraz, że po użyciu Chaos Bolta i Rain of Fire zwiększy damage dwóch kolejnych Incinerates, a użycie Shadow Burn zwiększy damage z kolejnego Incinerate'a. Warrior specjalizacji Arms otrzyma trzy nowe talenty. Improved Slam. Slam ma 10% szans na crita i zadaje o 30% więcej z Critical Strike'a. Spiteful Serenity wydłuża czas trwania Colossus Smasha i Awatara dwa razy dłużej, ale ich bonusowy damage jest zredukowany o 50%. Strength in Arms. Skill Overpower ma o 10% większą szansę na crita na targetach poniżej 35% HP i generuje 8 punktów wkurwienia. Defensive Stance jest od teraz domyślnym talentem. Sweeping Strikes jest umiejętnością baseline'ową i trwa 6 sekund zamiast 5. Szansa na zresetowanie cooldownu na Mortal Strike lub Cleave po użyciu Battle Lorda jest zwiększona z 25% do 35% oraz sam Battle Lord zwiększa damage ze skilla Overpower o 35%, a nie 25%. Skull Splitter powoduje, że Deep Woundsy od razu są zdejmowane z naszego targetu. Tide of Blood sprawia, że Bleed z umiejętności Rend znika od razu. Długość trwania Fatal Mark została wydłużona z minuty do 2. Storm of Swords, który zwiększał koszt skilla Whirlwind o 30 Rage'a, został zmniejszony o 10. Improved Mortal Strike został usunięty z drzewka talentu i pojawił się Ignore Pain. Zwiększony damage z Thunderclapa o 30%, Cleave oraz Bladestorm będzie zadawał o 5% większe obrażenia, Whirlwind o 10%, a Rend dostaje 15% buffa. Fury natomiast dostał buffa do obrażeń z Onslaught w wysokości 40% i generuje teraz 30 Rage'a, a nie 25. Tenderize wydłuża czas trwania wkurwienia, czytaj Enrage, o 2 sekundy. Obrażenia ze Storm of Steel Ravager zostają zredukowane o 30%, a nie 40% i będzie generował 20 Rage'a zamiast 15. Frenzied Flurry, który zwiększał damage z autoataków o 5%, kiedy mieliśmy założone dwie bronie one-handed, dostaje dużego buffa i teraz nasze autoataki będą biły o 30% więcej damage'a. Zwiększono obrażenia z umiejętności Storm of Swords z 70% na 80%, Raging Blow, Rampage oraz Bloodthirst będą zadawać o 10% większy damage. Execute i Annihilator o 15%, a Bloodbath dostaje 5% buffa. Anger Management zwiększa cooldown Ravagera, a długość trwania odpałki Avatar oraz Recklessness, które były spowodowane przez Berserker's Torment, został wydłużony z 4 sekund do 8. Tank dostaje nerfy, Brace of Impact zwiększa wartość bloku o 3%, a nie 5%. Brutal Vitality, który zadany damage dodawał shielda z Ignore Pain, będzie teraz wynosił 10%, a nie 15%, a Shield Specialization zwiększa teraz wartość bloku o 12%, a nie 15%. Mage będzie zadawał o 5% większy damage w specjalizacjach Fire oraz Frost. Jeżeli chodzi o zmiany w PvP, W specjalizacji Feral PvP Talent Freedom of the Herd nie zapewnia już zredukowania cooldownu na Stampeding Roar, Rake i Rip dostają nerfa do damage'a o 18%, a Ferocious Bite o 25%. Damage z Feral Frenzy zostaje zredukowany o 10%, a Heal z Frenzied Regeneration zostaje zredukowany o 50%. W balansie Orbit Breaker będzie resetowany od razu po wejściu na arenę. Damage z Full Moona zostaje zredukowany z 80% do 60%, kiedy był striggerowany przez Orbit Breakera. Skille Wrath i Starfire dostają 50% buffa do obrażeń. Star Surge zadaje od teraz 40% więcej damage'a. New Moon, Half Moon oraz Full Moon dostają 20% buffa do damage'a. 200 bonus dostaje 5% nerfa, a 400 15%. Umbral Embrace, który zwiększał damage ze Starfire lub Wrath, dostaje 10% nerfa. Restoration to samo co w przypadku Ferala, jeżeli chodzi o Heal z Frenzied Regeneration, ale oprócz tego Budding Leaves jest teraz o 20% mniej efektywne niż poprzednio, z 75 do 50%. Devastation Evoker będzie zadawał o 20% mniej z Deep Breatha, Spellweaver's Dominance daje teraz 20% zwiększony damage z Crita zamiast 30, Disintegrate dostaje buffa do obrażeń, a Azure Strike będzie bił o 20% więcej w PvP. Preservation Evoker i leczenie z PvP talentu Dream Projection zostaje zredukowane o 35%, kosztuje teraz 4% many, a cooldown zostaje zmniejszony z 90 sekund do 60. Oprócz tego Heal Over Time może zostać teraz zdispelowany. U Death Knighta leczenie z Death Strike'a było zredukowane o 25%, ten efekt został usunięty. Efektywność Improved Death Strike zostaje zredukowana o 50%, redukcja damage'a z Enfeebles została znerfiona o 33%, Absorb z Rune of Spell Wardings jest o 33% mocniejszy w kombacie PvP oraz szybkość kastowania spella jest również o 33% bardziej efektywna. Jeżeli chodzi o specjalizację Unholy, to Necrotic Wound dostaje drobnego nerfa do Absorba, a Virulent Plague nie będzie już zadawać zwiększonych obrażeń w kombacie PvP. Hunter i talent PvP Roar of Sacrifice dostaje nerfa w postaci 10%. Arcane Bombardment u Arcane Maga jest teraz o 25% mniej efektywne w kombacie PvP. Healer Monk będzie wolniej regenerował manę, ale leczenie z Enveloping Mist zostaje zwiększone o 25%. Paladin i Divine Protection redukuje damage o 30%, Flash of Light leczy o 15% więcej, ilość maksymalnej ilości stacków w Aura of Reckoning została zwiększona z 50 do 100, a jego efekt odpala się teraz przy 100 stackach. Damage z Consecration został zwiększony o 50%. Holy Paladin natomiast dostaje konkretnego nerfa, a mianowicie PvP Talent Reckoning, który zwiększał damage z następnego Judgmenta o 100%, teraz będzie zwiększał o 25%, ale za to Holy Light będzie leczył o 75% więcej w kombacie PvP zamiast 45% oraz Heal z Holy Shocka zostaje zwiększony o 15%.
Retras dostaje nerfa do obrażeń z Final Reckoning o 20%, a z Radiant Decree 33%. Dwusetowy bonus z tier setu dostaje 5% nerfa, Crusader Strike, który służy głównie do nabijania Holy Power, zadaje teraz 80% większy damage, Healing Hands jest teraz o 70% bardziej efektywne, damage z Templar's Verdict oraz Final Verdict zostaje zwiększony o 10%, Exorcism dostaje 80% buffa, a talent PvP Lawbringer dostaje 2% nerfa. Resto Shaman i Water Shield zwraca teraz 1% many, a Stormkeepers zwiększa damage o 67%. U Elemental Shamana dwusetowy bonus zostaje zredukowany o 50%, a na obrażenia z Primordial Surge Lava Burst zostaje zwiększony o 60%. Warrior i obrażenia z Bleeda z talentu Thunderous Roar nie jest już zredukowany w kombacie PvP oraz cooldown talentu Uproar nie będzie już skrócony. W przypadku Fury Warriora to talent PvP Slaughterhouse trwa teraz 16 sekund, a talent Storm of Steel nie będzie miał zredukowanego efektu do redukcji obrażeń. Koniec kurwa, kropka, dosyć już tych zmian klasowych, przejdźmy do informacji ogólnych tego patcha. W momencie, kiedy został ogłoszony patch 10.0.5 w połowie grudnia, to na przestrzeni tych kilku tygodni dataminerzy wykopywali z plików gry różnego rodzaju rzeczy jak mounty, transmogi oraz pety, które najprawdopodobniej pojawią się w Trading Postie. Trading Post to główny feature tego patcha, a szczególne informacje o tym możecie znaleźć w filmie, który znajdziecie na moim kanale oraz w prawym górnym rogu tego filmu. Tutaj powiem tylko, że mimo iż budynek Trading Postu będzie już od jutra z nami, to zostanie on jednak uruchomiony 1 lutego. Zaczynając od mountów, to w Trading Postie do zdobycia będą niektóre mounty jak Celestial Steed lub Winged Guardian, które znajdowały się w item shopie. Ale oprócz wcześniej wspomnianych wierzchowców, które mogliśmy zdobyć w in-game'owym item shopie, będziemy mieli okazję do zdobycia takie mounty jak Green Scorpion, Red Goat, Black and White Clefthoof, Black Blood Tick, Yellow Flying Aqir, Olive Vulture, Cerulean Marsh Hooper, Papuszka, Ashadar, Armored Gold Pterodax, Coral Starkle Waveray, Crusty Crawler, Magenta Cloud Serpent, Savage Green Battle Turtle, Armored Siege Kodo oraz Whelpling, czyli kilkanaście nowych mountów, lecz w przyszłości pojawi się ich na pewno więcej. A jeżeli dalej jesteśmy przy liście z wierzchowcami, to wykopany jeszcze został mount, który najprawdopodobniej pojawi się w in-game'owym sklepiku, a jego placeholderową nazwą jest Goblin Shredder Rocket. Modelu jeszcze nie ma. Jeżeli chodzi o transmogi, które trafią do Trading Postu, to macie teraz pokazane je na ekranie. Ale najważniejszą wiadomością jest to, że będziemy mogli w końcu transmogować przedmioty szare oraz białe, co daje nam naprawdę ogromną możliwość eksperymentowania z wyglądem naszej postaci. Żeby dodać przedmiot w tych jakościach do naszej kolekcji, no to musimy go najpierw założyć. Oprócz transmogów, które mogliście zauważyć przed chwilą, pojawią się najprawdopodobniej setowe transmogi o tematyce Blood Trolli lub Dark Moon Jester, ale nie tylko, bo znaleziono też inne kosmetyczne sety, które są rekolorami ze starych rajdów, lecz nie tylko. Wszystkich modeli jeszcze na to nie ma. Na plecy będzie możliwość założenia plecaka na amunicję lub kołczanu prawilności na strzały. Początkowy gear, który został zmieniony w patchu 9.1.5 na jakieś gówna, powróci w formie itemów do kupienia u vendorów, który będziemy mogli oczywiście stransmogować. Z eventu Trial of Style, gdzie rywalizujemy z innymi graczami za pośrednictwem transmogu, zostaną dodane nowe itemy kosmetyczne, które będziemy mogli kupować za walutę Trial of Style Token u NPC-a, który udziela nam usługi transmogu.
Na dodatek, jeżeli będziemy odbierać z Trading Postu miesięczną nagrodę przez 12 miesięcy, to otrzymamy ten oto zajebisty transmog. Z tego, co wiem, to chyba nie trzeba odbierać tych 12 comiesięcznych nagród z Trading Postu pod rząd, ale wiadomo, że im szybciej, tym lepiej. Jak jeszcze jesteśmy przy temacie transmogów, to Blizzard po kilku dobrych latach wreszcie postanowił, że będzie można używać iluzji kosmetycznych na artefaktowe bronie. Pojawi się ponad 100 nowych achievementów związanych z wyścigami na smokach, 3 nowe world questy oraz pizdylion innych rzeczy związanych z achievementami. Dodany zostanie tabard za pierwszy sezon PvP, Zandalari Trolle dostaną około 10 nowych kolorów do włosów dla każdej płci, do Edit Mode'a, gdzie możemy dowolnie konfigurować nasze UI poprzez zmienianie wielkości elementów i ich lokalizacji na ekranie, zostaną dodane nowe opcje do kustomizacji, czyli bary od expa oraz reputacji oraz możliwość zmiany bugów. Dodatkowo będzie można skopiować build talentów gracza, którego inspektujemy, Mage Tower zostanie ponownie włączony, powrócą stare craftingi z Warlords of Draenor, które nie były dostępne przez jakiś czas, pojawi się nowy event Storm's Fury, czyli coś bardzo podobnego do tego, co mamy teraz, czyli Primal Storms. War Moda będzie można włączać w Valdrakken, nowe rarki na Dragon Isles, późno bo późno, ale system, który mieliśmy w Shadowlandsach, który umożliwiał nam zamienić itemy z Mythic Plusów na setówkę, wreszcie się pojawi pod nazwą Revival Catalyst, a znajdziemy go w miejscu pokazanym na mapie. Solo Shuffle przechodzi pewne zmiany dotyczące przyznawania ratingu w momencie, kiedy jakiś płaczek wyjdzie z areny. Item, który zmieniał wygląd naszego smoka na Raszageth, będzie teraz można wydropić na LFR-ze. Jeżeli chodzi o zmiany w dungeonach, to Trash na Ruby Life Pulsach dostaje nerfy. Cinderbolt kastowany przez Primalist Cinder Weavers dostaje nerfa o 50%. Thunderhead i jego skill Rolling Thunder będzie bił o 30% mniej, a Molten Blood kastowane przez Flame Gullet będzie zadawał 25% mniejszy damage. Te takie duże Fire Elementale będą biły mniejsze obrażenia z Inferno o 25%, a na drugim bossie ten sam ad będzie kastował skilla Roaring Blaze 3 sekundy. Last boss będzie zadawał mniejsze obrażenia z Inferno Core o 20%, a Cloud Burst o 30% mniejsze. Na Halls of Valor niektóre mobki dostały nerfa do ilości HP oraz cztery ostatnie pseudo minibossy również mają o 20% mniejsze HP. Hyria i Fenrir mają mniej HP o 10%, a na dodatek Fenrir i efekt Ravenous Leap, który trwał w nieskończoność, dopóki nie zabiliśmy bossa, będzie trwał teraz 30 sekund. Odyn będzie zadawał mniejsze obrażenia z Runic Brand o 20%. Przedostatni boss na rajdzie Vault of the Incarnates dostał nerfa do obrażeń z umiejętności Stoneslam Detonation o ponad 60%. Na last bossie na dungeonie The Nokhud Offensive ady, które respi boss, mają zredukowane HP o 20% oraz AoE damage ze Static Speara będzie zadawał o 30% mniejszy damage. Na The Azure World Piercing Shards dostał nerfa do obrażeń o wartości około 31%, Arcane Construct ma teraz 25% mniej HP, a Null Magic Hornswog ma 15% mniej HP. Telash Greywing ma zmniejszone HP o 10% i teraz w momencie, kiedy respi się pod nami plama lodu, nie dostajemy od razu obrażeń od stania w tym, tylko dopiero po 2 sekundach. A na ostatnim bossie zmniejszony został slow, który się stakował do 10 w momencie, kiedy się poruszaliśmy w pobliżu tego bossa. Jeden stack to 6% slowa do movement speeda oraz również ten boss ma minus 15 mniej procent HP.
Sezonowy affix Thundering przechodzi drobne zmiany, które dużej różnicy nie robią. Rozpoczyna się timewalkowy event z The Burning Crusade, gdzie będziecie mogli wziąć questa na zrobienie 5 timewalkowych dungeonów, a po oddaniu go otrzymacie skrzynkę, z której wydropi wam item na 398 item levelu. Oraz będziecie mogli pójść na timewalkowy raid i być może wydropią wam Glewię Illidana. Powodzenia. Przypominam o trwającym Lunar Festiwalu. Bro PvP w tym tygodniu to Cooking Impossible, a fixami na ten tydzień są Fortified, Bolstering, Storming oraz sezonowy Thundering. World Bossem w tym tygodniu będzie Bazual, koordynaty macie wyświetlone na ekranie. Nie zapomnijcie odebrać jutro Giru z Great Vaulta. I to by było na tyle, całkiem spory patch, łeb mnie już boli i w sumie gardło też od czytania tego wszystkiego i tłumaczenia. Także jeżeli jakieś błędy się pojawiły w materiale, to najmocniej przepraszam, ale mam nadzieję, że docenicie taką pracę. Zapraszam na swoje social media z opisu. Trzymajcie się, hej!